Witam Was, tutaj Blade. Jak widzicie, stoję przed naszą dżunglą. Tak, w końcu doczekaliście się. Dzisiaj będziemy zbierać drewno, którym upiększymy nasz domek w kolejnym odcinku. Dobra, to tak. Jeszcze to jest jedna z moich dżungli, tam jest druga. Ale z powodów technicznych, żebym się nie zgubił, jesteśmy dzisiaj w tej. Dobra. No to możemy się zabrać za rozwalanie. Tak, i mam dla was informację, ponieważ dostałem parę maili i chciałbym wam powiedzieć, żebyście może tak, żebyście do mnie nie pisali BladePL87. Ja po prostu to 87 i PL dodałem z tego powodu, że normalna nazwa Blade była już zajęta. No. I właśnie z tego powodu jest BladePL87. Tak to byłby normalnie Blade. I kolejne. Dostałem jeszcze jednego e-maila, na którego już odpowiadam. Dlaczego jestem Blade? Blade, tak, nazywałem się tak, nie wiem, już nie pamiętam, od czasów, kiedy dostałem mój pierwszy komputer, czyli nie wiem, ja miałem 5 lat. Był tam mój pierwszy komputer. I tam chyba oglądałem jakiś film, jakiś z tytułem Blade, tak, nie pamiętam jak on się nazywał, ale może jeśli go znajdę, to podam go w opisie Blade, coś tam. I po prostu myśląc nad, nie wiem, nad nazwami naszego tego, czyli nie mogłem wymyślić, zawsze, nigdy nie mogłem wymyślić żadnej fajnej nazwy. Dlatego zawsze od tego filmu nazywałem się Blade. No i tutaj właśnie odpowiadam na tego e-maila. Dobra. No i chciałem się was zapytać, jak podobała wam się jakość w poprzednim odcinku tego filmiku. Starałem się ulepszyć. Przepraszam, że były te czarne, czarne paski po bokach, ale w tym odcinku już ich na pewno nie będzie. I to nie, no to chyba na tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia. I jeśli starczy mi czasu, to pokażę wam, jak jeszcze tam brakuje kilku schodków, ale jak zacząłem kończyć naszą wieżę. Ponieważ zapomniałem dodać, bo w poprzednim odcinku podkładałem głos, zapomniałem dodać, że Że nie dokończyłem poprzedniego, no nie dokończyłem tej wieży, bo po prostu miałem za mało kamienia, co jest dziwne. Miałem go w cholerę i po jednej budowie mi zniknął, no nie, no zniknął, no można powiedzieć wyparował. Tu budowałem i nagle patrzę, a tu pusto, wracam, idę do skrzynki, tam też już biorę ostatnie tam te nasze staki i już po prostu nie miałem jak tego dokończyć, więc zakończyłem odcinek, poszedłem do kopalni, a tam po prostu pozbierałem i dokończyłem. No i to chyba tyle. Przepraszam, jeśli dalej będę dyszał, ale moje zatoki nie pozwalają mi na normalne mówienie. I po prostu, a że nie wrzucałem tak długo filmików, to po prostu chcę się zrewanżować i w tym tygodniu wrzucić 2 albo 3 filmiki. Nie wiem, chyba jeśli będę miał jeszcze chwilkę czasu, to nagram czwarty odcinek, ja będę upiększał nasz domek. I nie wiem, i to w ogóle tyle, co miałem do powiedzenia. Pozbieramy jeszcze trochę drewna, będą 2 staki i zakończymy naszą wyprawę w dżungli. Teraz będziemy musieli trochę uważać, bo jak nas dorwie jakiś creeper, to będziemy mieli przerąbane. No to dobra, to ja już przestaję mówić, a wy patrzcie, jak zbieram drewno. Jest to cholernie ekscytujące.
Dobra, to już zebraliśmy dwa staki. Możemy wracać do domu. Jeszcze zapomniałem wam dodać, że... Och, przepraszam, tam są... Przepraszam za wyrażenie, mam nadzieję, że tego nie usłyszycie. Tam są endermany, które tam się na mnie czają. Jeśli nie rozwalą, to normalnie nie wiem, co im zrobię. Nie patrzę im w oczy. Jest, kurde. Gdzie on jest? Jest. No, no nie możesz mnie ubić. Dobra, jednego ubiliśmy, został jeszcze jeden. Nie wiem, o shit, ten się teleportował. O, zobaczcie, ocelot. Szkoda, że ryby nie mam, byśmy go sobie oswoili. Dobra, nie wiem, Endermana drugiego już nie ma. No. I wracając, zapomniałem wam... O, Creeper. Zapomniałem wam powiedzieć, że zrobiłem sobie farmę świń, ponieważ miałem ich dużo w okolicy. Zebrałem trochę pszenicy, porozmnażałem i teraz jest ich chyba 5. No, nie wiem. No ale tak, będzie ich z 5. A teraz trzeba uważać, shit, pająki. Dobra, to już nie jest taki problem jak Enderman, ale wszystko może nas rozwalić. Raz miałem taką sytuację, że napadła mnie banda. Napadł mnie tak, na początku był zombiak, przed którym uciekałem, następnie były dwa pająki. Rozwalałem je idąc do tyłu i nagle że wybuch, ciach. Creeper mi rozwalił pół domu. Oczywiście nie wiedziałem w ogóle, co się dzieje, bo już tylko buch, potem znowu buch i już nie żyłem, bo były dwa creepery obok siebie, jeden mi pół domu rozwalił, a drugi mnie po prostu zabił. No, to tak. Stąd możemy zobaczyć moją wieżę. Oj! Nie, dobra, to krowa. Jezu, wystraszyłem się, że to Enderman. No. Tak, stąd możemy zobaczyć naszą wieżę. Zrobię ją tak. Na górze widzicie lawę. Później wam to pokażę, jak to dokończyłem. Ale ponieważ już będę kończył, bo film... O, ale się zaczaił. Ale asasyn. Dobra. No to tyle. Odłożę drewna, pokażę wam farmę i będziemy się żegnać. Dobra, czy nic tutaj nie ma? Dobra, jest spoko. Pewnie w tej wieży mi się coś zrespiło, ale to już trudno. Niestety jest tam dalej ciemno i w ogóle muszę tam się przejść, poświetlać, dokończyć. O tak, to tutaj zrobiłem moją farmę.
Wygląda w ten sposób. O. No, tak to wszystko wygląda. Odejdź, odejdź, świnko. Ty też. No, odejdźcie, no już to jest jakieś chamstwo. Oj, jedno mówiłem. Dobra, to już teraz ich jest 4. Dobra, wejdę do domku, odłożę i będzie koniec trzeciego odcinka mojego let's playa. Dziękuję wam za pierwsze subskrypcje i za to, że zaczęliście do mnie e-maile wysyłać. I proszę, jeśli będziecie mieli jakieś problemy techniczne, tak to mogę nazwać, to śmiało piszcie, ja postaram wam się pomóc. Dobra. No to będziemy się już żegnać. Na razie, subskrybujcie, komentujcie. Cześć.